Strzała, witam serdecznie wszystkich widzów. Jestem Olo, a wy jesteście na kanale Kolba TV. Dzisiaj jesteśmy w terenie, jak widać. No i pogoda oczywiście zimowa, temperatura około zera, lekko słoneczko świeci. Ten śnieg, który spadł niedawno, już troszeczkę stopniał, natomiast mamy taki nieprzyjemny wiatr. No i jeśli byśmy chcieli tutaj posiedzieć troszeczkę dłużej, to przydałoby się jakieś źródło ciepła. No oczywiście ognisko. Żeby je rozpalić, potrzebujemy oczywiście odpowiednich warunków, ale jesteśmy w lesie, więc drewna nie brakuje. Natomiast jeśli uprawiamy survival czy też bushcraft i chcielibyśmy bytować 2-3 dni, no to wtedy musimy postarać się o jakieś schronienie, zbudować na przykład jakiś ekran, który odbija ciepło ogniska, więc po prostu potrzebujemy do tego narzędzi. Oczywiście pod warunkiem, że chcemy akurat wykonać jakąś budowlę, jakieś schronienie, ponieważ jeśli mamy namiot, to nie ma żadnego tematu. No i jestem przekonany, że wielu naszych widzów zna markę Silky. Są to japońskie piły bardzo dobrej jakości, które przede wszystkim składają się tak jak scyzoryk. Dzięki temu one są idealne do noszenia ze sobą na przykład w plecaku. Wtedy nie poniszczymy naszego ekwipunku w momencie, gdybyśmy mieli taką piłę rozłożoną. Tutaj składamy ją jak scyzoryk i spokojnie możemy ją przytroczyć do naszego oporządzenia albo bezpośrednio włożyć do plecaka. Dzięki temu są właśnie bardzo cenione przez wszelkiego rodzaju outdoorowców, bushcraftowców. No nie tylko dlatego. Przede wszystkim dlatego, że mają świetne, wymienne brzeszczoty. Tutaj pod kątem możemy ją sobie ustawić. Mamy dwa kąty, taki klasyczny i w ten sposób w momencie, kiedy konar leży na ziemi, wtedy będzie wygodniej. No i co? Przenoszenie tak złożonej piły jest po prostu bezpieczne. No generalnie piła nie jest uniwersalnym narzędziem. Tniemy precyzyjnie taką piłą, możemy pociąć drewno, natomiast bez wątpienia jest bardzo użyteczna i na pewno się przydaje. Oczywiście możemy pociąć piłą balę na równe kawałki, no ale już nie porąbiemy tą piłą tak, żeby po prostu sobie dołożyć do ognia. Potrzebujemy jakiejś siekierki czy innego narzędzia. Więc tak, jeśli uprawiamy ten przysłowiowy survival czy bushcraft, to przydaje się piła oczywiście, później oczywiście siekierka albo jakiś toporek chociaż mały, żeby to drewno rozłupać. No ale zarówno piła, jak i toporek nie zastąpią nam noża. No, nóż to jest taka podstawa, jeśli chodzi właśnie generalnie o taki outdoor całościowy. Więc przydałby się jeszcze nóż. A jeśli byśmy chcieli, nie wiem, wyrąbać sobie drogę w jakichś chaszczach, czy też pozbawić jakieś drzewo gałęzi, wtedy najlepiej przydaje się taka maczeta, zwykła maczeta. No i nagle robią się cztery narzędzia, te ostre, do cięcia, łupania i tak dalej. Trochę dużo. A co jeśli byśmy chcieli ograniczyć tą wagę, bo powiedzmy, że no czterech nie będziemy brać ze sobą, ograniczymy się tylko do dwóch. No niestety takiej piły nie zastąpimy, więc warto wziąć ją ze sobą. Nieduża, składana, wrzucimy do plecaka i jest. Więc pozostaje nam nóż toporek i maczeta. No i co jeśli bym Wam powiedział, że istnieje narzędzie, które jest w stanie zastąpić te trzy, które wymieniłem? Można powiedzieć, że jak coś jest do wszystkiego, to jest do niczego. I macie rację, ale w tym wypadku jest trochę inaczej. I to oto narzędzie o nazwie NATA jest w stanie podjąć wyzwanie. Czy się uda? Sprawdzimy to. No i teraz najlepsze. Producentem tego narzędzia jest znana i lubiana firma Silky. Ta od tych pił japońskich. I co ciekawe, mamy tutaj zupełnie inne narzędzie niż te popularne piły Silky. Czy się sprawdzi? Zaraz to ocenimy. Zobaczymy, jak sobie radzi w różnych rodzajach prac, różnych testach. Przede wszystkim długość samej klingi to są 24 cm, plus oczywiście rękojeść, więc mamy do czynienia z całkiem sporym narzędziem. No właśnie, waga to jest niecałe 960 gramów i jest to sporo, biorąc pod uwagę, że grubość klingi to jest 5,7 mm. Ale najważniejsze, jeśli mówimy o narzędziach tnących, narzędziach do cięcia, rąbania, to co jest najważniejsze? No oczywiście stal, z jakiej została wykonana. I tutaj mamy stal o nazwie SKS51. Powiem Wam szczerze, nic mi ta nazwa nie mówiła, więc musiałem trochę poszperać. Jest to stal oczywiście japońska, używana do produkcji różnego rodzaju narzędzi do cięcia, skrawania, na przykład wiertła, jakieś narzynki, noże tokarskie i tego typu rzeczy, czyli bardzo precyzyjne i bardzo twarde narzędzia do obróbki metalu. Co ciekawe, jest to stal wysokowęglowa z dodatkiem chromu, wanadu i molibdenu. Dzięki temu długo zachowuje ostrość i jest naprawdę twarda. Natomiast o jakości stali też bardzo często decyduje sposób hartowania, odpuszczania i tak dalej. Ale tutaj Japończycy doszli do perfekcji w obróbce stali i tutaj ta stal SKS 51 naprawdę bardzo dobrze się spisuje. I pomimo, że jest to węglówka, taka typowa, to powiem Wam, że zachowuje całkiem dobre właściwości antykorozyjne. Nie oznacza to, że możemy taką stal, taki nóż, powiedzmy maczetę, cokolwiek to jest, zostawić mokrą, odstawić i zapomnieć. No nie, no bo wtedy na pewno jakieś ogniska rdzy nam się tutaj wdadzą. Oczywiście, tak jak zawsze, dobrym nawykiem jest wytarcie, a najlepiej jeszcze pozostawienie takiego filtra, jakiegoś oleju, olejku, jakiegoś chociaż tłuszczu, cokolwiek mamy, żeby zabezpieczyć tą stal. To jest taki nawyk, który generalnie przydaje się i powinniśmy sobie go wpoić, że tak powiem. Teraz jeśli chodzi o wykonanie i kształt, mamy tutaj konstrukcję typu full tang. Oznacza to, że ostrze, ten metal przechodzi przez całą długość, a także przez rękojeść. Zobaczcie. Ja zdejmę sobie tę okładzinę. Tutaj widać, że mamy tutaj cały ten metal przechodzi przez całą rękojeść. Dzięki temu tego typu narzędzia, typu full tang, są najbardziej odporne, najbardziej wytrzymałe, nawet na bardzo ciężkie prace, takie właśnie terenowe, biwakowe. Nie musimy martwić się, że gdzieś tam coś się złamie, Ukruszy i tak dalej. Oczywiście wszystko w rozsądnych proporcjach, że tak powiem. Rękojeść wykonana jest z takiego materiału gumoodpornego. Nie będę zgadywał, co to dokładnie jest, natomiast jest powiedzmy takiej średniej twardości, ale to, co jest najważniejsze, to naprawdę fajnie się trzyma, ta rękojeść naprawdę jest wygodna i nie ześlizguje się z dłoni. Nawet jeśli bym miał mokrą dłoń, bez rękawiczek, to jestem przekonany, że ta rękojeść bardzo dobrze by tutaj się trzymała. Dzięki temu właśnie, że nie jest taka całkowicie twarda, ale z drugiej strony nie jest miękka. Ja już trochę pracowałem na tą, nie tym modelem, bo ten model jest całkowicie nowy, ale wcześniej też miałem okazję. Pierwszy raz widziałem Natę na Iwie w lutym tego roku. Też tam trochę porąbałem, bo mieli takie stoisko, gdzie można było trochę potestować właśnie to narzędzie. I to, co jest fajne, że ta guma, ta rękojeść skutecznie amortyzuje uderzenia. Wiadomo, takim narzędziem pracujemy dosyć ciężko, robimy i tak dalej. I to na pewno potem przekłada się na nasze ręce. Ręce się męczą, te drgania i tak dalej powodują, że dłoń się męczy. A tutaj nie odczułem właśnie takiego zjawiska, więc na pewno ta rękojeść w jakiś sposób absorbuje te drgania i powoduje, że ręka, dłoń mniej się męczy. Jeśli chodzi o sam kształt ostrza, nie wiem, czy on ma jakąś specjalną nazwę w nomenklaturze knife makerskiej. Mi to troszeczkę przypomina taką wielką brzytwę, zobaczcie, albo taki trochę wydłużony tasak. Natomiast sam kształt, czyli kąt rękojeści względem ostrza, przypomina mi narzędzie typu kukri, czyli tych nepalskich wojowników, które też było tak wygięte troszeczkę w dół. Natomiast tam mieliśmy wyraźny brzusiec. Tutaj tego nie ma. Tutaj mamy płaską, prostą powierzchnię tnącą. Sprawia dobre wrażenie, fajne wyważenie, dobre wrażenie, wyważenie. No ale tak jest w istocie. Trochę popracujemy. Aha, zanim porąbiemy coś i tak dalej, parę słów o tej pochewce. Pochewka wykonana całkowicie z polimeru, z plastiku. To, czego nie lubię akurat w tej pochwie, to fakt, że w momencie, kiedy wkładamy narzędzie, ono siedzi dosyć lekko. I druga rzecz, troszeczkę nam tutaj wariuje w środku, ma sporo luzu. To nie jest problem, ponieważ mamy tutaj takie zapięcie na zatrzask i na pewno nam ta nata nie ucieknie. Oczywiście możemy sobie przytroczyć do pasa, a jeśli chcemy, to możemy całkowicie sobie wypiąć to zapięcie. O, proszę bardzo, ale po co to robić, w sumie nie wiem. Także obawiam się tylko jednej rzeczy, że w momencie, jak będziemy mieli przytroczoną do paska, będziemy sobie z tym chodzić, to ona będzie się obijać, będzie po prostu to słychać. Jeśli ktoś by tego nie chciał, to musi sobie jakoś zabezpieczyć tą pochewkę, nie wiem, od wewnątrz jakimś materiałem, jakąś skórką. No, musi pokombinować. Chyba że nikomu to nie przeszkadza, wtedy nie ma żadnego problemu. Natomiast sama pochewka sprawia dobre wrażenie, ona jest naprawdę solidna. To jest taki, można powiedzieć, kawał plastiku. No i pasuje generalnie do tego narzędzia. Ok, słuchajcie, idziemy w teren, znajdziemy jakieś chaszcze, jakieś powalone drzewa i sprawdzimy pod każdym kątem, tą naszą natę Silky. Ok, przede wszystkim sprawdźmy to pod kątem takiej użyteczności, jeśli miałoby to symulować maczetę, tak? Czyli jeśli mamy na przykład taką gałąź i chcielibyśmy pozbawić ją tych bocznych gałęzi, to najlepiej to zrobić maczetą. Nożem słabo, piłą będzie trochę za długo. Oczywiście siekierka też się sprawdzi, ale siekierka ma tutaj krótkie ostrze. Sprawdźmy, jak sobie radzi nata. Tutaj mamy większą powierzchnię tnącą, więc na pewno jeśli byśmy nie trafili siekierką, to byłby problem. A tutaj mamy większą szansę, że po prostu trafimy w tą gałąź. Ok, wiem, że trochę wyolbrzymiam. No, powiem Wam, że idzie to pięknie. O, pięknie. No powiem Wam, że wchodzi jak w masło. Naprawdę ta siła cięcia jest bardzo dobra i bardzo duża, zwłaszcza tutaj w tym miejscu. Naprawdę, kilka ruchów i po sprawie. Ok, zobaczmy, jak nata radzi sobie z batonowaniem, takim rąbaniem, czyli to, co jest domeną toporka, siekierki. Ale zanim, to muszę przygotować sobie takie równe kawałki, powiedzmy, na ognisko i do tego będę potrzebował piłę Silky. No i lecimy z tym batonowaniem. Pięknie sobie poradził. To teraz coś jeszcze grubszego. Taka robota, to ja rozumiem. Nie no, muszę wam powiedzieć, że toporek ta nata zastępuje naprawdę z powodzeniem. Ok, zobaczmy, jak nata zastępuje nóż w takim razie. Weźmiemy sobie jakiś kawałek, a może choćby ten. Wiadomo, tutaj krawędź tnąca, nie wiem ile tutaj jest, z 25, więc jest to takie ostrze typowo outdoorowe. To cięcie nie jest takie precyzyjne jak w przypadku noża EDC czy jakiegokolwiek innego, ale mimo wszystko spokojnie też da się coś tam pociąć.
Wiadomo, ta praca nie jest tak precyzyjna jak nożem, ale spokojnie Nata zastępuje go w jakimś tam stopniu. O, i mamy kołek na wampiry. Niech się tylko pojawią. Ok, słuchajcie, przygotujemy trochę więcej drewna na opał, bo robi się coraz zimniej. No i spróbujemy rozpalić ognisko. Ok, rąbiemy jak siekierką. Bez problemu. O, poszło. Silky NATA. Narzędzie, które naprawdę sprawdza się w różnorakich pracach, które związane są z outdoorem, biwakiem, bushcraftem, survivalem, jak byśmy tego nie nazwali. Naprawdę bardzo fajnie zastępuje kilka narzędzi. Nóż jak najbardziej, chociaż nigdy to nożem nie będzie, ale jakieś tam cięcie, przecinanie, struganie spokojnie jestem w stanie tym zrobić. Natomiast jeśli chodzi o takie tak zwany chopping, czyli batonowanie, no tutaj sprawdza się świetnie. Tak samo rąbanie, więc spokojnie zastąpi nam toporek, siekierkę, no właściwie mały toporek, bo myślę, że siekiery to może niekoniecznie. No i jeśli chodzi o maczetę, tutaj też się sprawdzi, chociaż jest to na tyle grube narzędzie, 5,7 mm, że takie dłuższe rąbanie jakiejś zarośli na pewno by nam zmęczyło rękę. No, więc tak, w połączeniu z tym narzędziem, czyli z klasyczną piłą Silky, robi nam się bardzo fajne combo, dzięki któremu jesteśmy w stanie zrobić bardzo dużo różnych prac, właśnie takich typowo outdoorowych. Czy polecam? No powiem Wam, że jak najbardziej tak. Udało nam się rozpalić ognisko, trochę porąbaliśmy. Na pewno zrobimy sobie tutaj może jakiś ekran, który będzie odbijał ciepło. Oczywiście jeśli byśmy mieli zamiar zostać dłużej w takim miejscu, typowo takim zalesionym. Czego byśmy nie potrzebowali, jesteśmy w stanie zrobić. Na dzisiaj to będzie wszystko. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to dajcie łapkę w górę. Jeśli macie jakieś pytania, sugestie dotyczące NATA, Silky NATA, piszcie w komentarzach. Może podyskutujemy trochę razem na temat tego narzędzia. Tymczasem ja się będę żegnał. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie do końca i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!